Siema, bakteria Piknik TV. Zapraszam na relację z trybun 21. kolejki Ekstraklasy. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie m.in.
Widzew i Lech na zakazie. 65. urodziny Górnika. Ponad 900 pasów w Warszawie.
Zapraszam na piknik.
Pomimo zamkniętego sektora gości oraz zakazu wyjazdowego na trybunie gospodarzy zameldowało się 65 fanów z Łodzi. Milicja robi wszystko, aby widzewiacy na ten mecz nie weszli, przez co sporo osób zostaje pod stadionem. Wydano także zakaz sprzedawania biletów ludziom z województwa łódzkiego. Goście wchodzą dzięki pomocy kibiców Jagiellonii. Gospodarze wywiesili sporo flag oraz transparent z życzeniami dla nieobecnych kolegów i na temat akcji Kolorujemy. Nie zapomnieli o rocznicy wprowadzenia stanu wojennego, okrzykami pozdrawiając komunistów. Na stadionie obecnych było niecałe 5000 widzów. W Bydgoszczy na trybunie gospodarzy znalazło się około 400 fanów Kolejorza. Również na tym meczu goście mieli problemy z wejściem. Spora część kibiców wjeżdża z bramą. Niejednokrotnie wraz z gospodarzami pozdrawiają smutnych panów oraz komunistów. Zawisza wiesza transparenty odnoszące się do policyjnych działaczy bydgoskiego klubu, wprowadzenia stanu wojennego oraz dla swoich braci. W Bydgoszczy około 7000 widzów. W Kielcach stawiło się 60 fanów Podbeskidzia z trzema flagami. Dopingują raczej sporadycznie.
Koroniarze wieszają 7 flag i prowadzą doping całe spotkanie. Razem z gośćmi pozdrawiają czerwonych. Ten mecz oglądało ponad 6000 widzów. Do Wrocławia wybrało się 170 kibiców Piasta. Na płocie wywiesili 3 flagi. Dopingowali całe spotkanie. Na sektorze Śląska zawisło 20 flag, w tym jedna motoru. We Wrocławiu zasiadło ponad 8000 widzów.
Głośno, głośno!
W Zabrzu zamknięty sektor gości. Torcida przygotowała oprawę z okazji rocznicy założenia Górnika. Na prezentację składała się sektorówka oraz transparent. Są starsi, nie ma lepszych. Na płocie wywiesili tylko jedną flagę oraz trans podnoszący na duchu piłkarzy. Na trybunach około 3000 widzów. Niebiescy do Lubina wybrali się w 758 głów, z czego 42 osoby z różnych powodów zostają pod stadionem. Wspierała ich 55-osobowa delegacja widzewiaków. Na sektorze wieszają 20 flag, w tym dwie, które zaliczyły debiut. Gospodarze wieszają kilka flag i prowadzą doping całe spotkanie. Na stadionie obecnych było niecałe 4000 widzów. Cracovia na sektorze zameldowała się w 910 głów. Wspierali ją kibice Arki, Tarnovii, Lecha oraz Tyskiego GKS-u. Na stadion nie dane było wejść kibicom Polonii ze względu na miejsce zamieszkania. Pasy wywiesiły 6 flag. Legioniści oprócz flag na żylecie wywiesili transparenty z życzeniami świątecznymi dla kibiców, którzy święta muszą spędzić za murami, oraz te mniej życzliwe dla Haniora. Przy Łazienkowskiej zasiadło ponad 15 tysięcy widzów.
W Krakowie zjawiło się 67 portowców z jedną flagą. Wiślacy wywiesili 15 flag. Łącznie na tym meczu obecnych było niecałe 11 tysięcy widzów.
Niestety to już ostatnia kolejka w tym roku. Następne relacje dopiero za 2 miesiące, ale wy już teraz możecie dawać w komentarzach sugestie co do naszych produkcji. Wbijajcie na Fejsa i subskrybujcie nasz kanał. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, kibole. Oglądajcie Piknik TV.